Szanowni Państwo, witamy bardzo serdecznie na inaugurującej konferencji rozpoczynającej partię Wolnościowcy. Poszerzamy formułę Konfederacji. Jesteśmy kolejną siłą w ramach Konfederacji. Już teraz w tym miejscu cieszymy się, że pod szyldem naszej nowej partii, pod szyldem Wolnościowców będziemy mogli współpracować z kolegami z Konfederacji, z innymi posłami, nasi posłowie w ramach Koła Poselskiego Konfederacja. Bardzo cieszymy się, że właśnie w tym dniu możemy rozpocząć ten projekt, który powstał z inicjatywy trzech posłów. Prezesa naszego ugrupowania Artura Dziambora oraz wiceprezesów naszego ugrupowania posła Jakuba Kuleszy i posła Dobromira Sośnierza. Wolnościowcy, mamy nadzieję, że będą kolejnym punktem dla wyborców, sympatyków Konfederacji, który przyciągnie uwagę do naszej działalności, do tego, co robimy, który będzie dawał jeszcze większe zainteresowanie wśród naszych sympatyków tym, jak działamy w Sejmie i nie tylko, jak się rozwijamy. Na sam początek puścimy Państwu krótki spot, bo chyba też wszyscy czekają na to, żeby zobaczyć, jak wygląda logo naszego ugrupowania i oddamy głos naszym trzem posłom. Szanowni Państwo, wolnościowcy, wolność jest w nas. Tak brzmi nasze główne hasło, nasze główne motto. Program naszej partii oparty na trzech podstawowych filarach: wolności gospodarczej, wolności osobistej i wolności politycznej zaprezentują posłowie naszego ugrupowania i jako pierwszego poproszę o zabranie głosu prezesa partii Wolnościowcy, posła Artura Dziambora.
Pięknie dziękuję, Tomku. Przy okazji informuję uprzejmie, że Tomasz Grabarczyk jest członkiem zarządu Wolnościowców, podobnie jak Marek Kułakowski, który jest tutaj z boku, nie chciał z nami wystąpić, zabrakło dla niego mikrofonu. No, wymyślimy jakąś wymówkę, żeby Marka Kułakowskiego cały czas jeszcze nie pokazywać i w pewnym momencie wyjść i pokazać, co ma do powiedzenia ciekawego. Szanowni Państwo, wolność gospodarcza. Wolność gospodarcza, pierwszy filar wolności, o której będziemy mówili, przede wszystkim deregulacja gospodarki. Deregulacja gospodarki wynikająca z tego, co dziś mamy, co dziś cały czas drąży Nasze życie gospodarcze, to co dzisiaj przeszkadza przedsiębiorcom, czyli skomplikowane prawo, wieczna niepewność tego, czy rząd zdecyduje w tym miesiącu podnieść, obniżyć, ograniczyć, spowodować, że będzie trzeba dokładne, dodatkowe dokumenty składać, czy spowodować, że będzie trzeba w jakikolwiek sposób jeszcze bardziej się naginać, czy dotrudnić kolejnych pracowników, czy może jeszcze będzie więcej problemów wynikających z tego, że prowadzenie działalności gospodarczej nie jest w Polsce wolne. Deregulacja gospodarki to jest absolutna podstawa, to jest to, do czego będziemy dążyli i to na to będziemy wskazywali regularnie uwagę, cały czas przedstawiając nasz program. Urynkowienie usług publicznych. Szanowni Państwo, politycy zajmują się w Polsce zdecydowanie zbyt wielką e, grupą naszych, e, no, otoczenia naszego życia. Politycy uzurpują sobie prawo do tego, żeby nasze życie organizować. Tymczasem usługi publiczne nigdy nie będą tak dobre i tak opłacalne i w takiej jakości i w takim wyborze jak usługi prywatne. Dlatego są takie dziedziny życia, które powinny przejść w prywatne ręce, na przykład zdrowie, na przykład edukacja, w postaci na przykład bonu oświatowego, który ja od lat prezentuję i w mojej pracy poselskiej przez ostatnie dwa i pół roku regularnie o nim mówię, czy bonu zdrowotnego. I trzecia rzecz, radykalne obniżenie i uproszczenie podatków. Jest to rzecz absolutnie oczywista, jest to rzecz dla nas jasna. Jeżeli chcemy, żeby Polacy się bogacili, jeżeli chcemy, żeby przedsiębiorczość się rozwijała, jeżeli chcemy, żeby w Polsce nie było tak gigantycznej drożyzny, jeżeli rzeczywiście chcemy, żeby Polska rosła gospodarczo, musimy robić wszystko, żeby podatki były jak najniższe, jak najmniej liczne, jak najprostsze w rozliczaniu, żeby po prostu nie było tego wszystkiego, co obecna partia rządząca aplikuje nam praktycznie co miesiąc. Teraz poproszę o przedstawienie części wolności osobistej posła Dobromira Sośnierza.
Drugim filarem naszej ideologii Partii Wolnościowców jest właśnie wolność osobista. Państwo powinno pozwolić obywatelom żyć swoim życiem, przestać wtrącać się w ich prywatne sprawy. Każdy powinien mieć prawo do wyboru własnej drogi życiowej i również wychowania dzieci zgodnie ze swoimi preferencjami, zgodnie ze swoimi wartościami, ale też powinno przestać ingerować nadmiernie w życie rodziny. Rodzice powinni zachowywać pełne prawa do wychowania swoich dzieci również po rozstaniu. Państwo przesta- powinno przestać próbować rozstrzygać, kto jest lepszym rodzicem przy okazji rozwodu. Małżeństwo powinno ponownie stać się sferą prawa prywatnego, ponieważ nic dobrego z tego regulowania małżeństw przez państwo póki co nie wynikło, a wręcz budzi to coraz większe napięcia i konflikty.
Instytucje państwa powinny też ograniczyć radykalnie w swoje ingerencje w to, jak obywatele korzystają z prawa własności, zwłaszcza w stosunku do nieruchomości, zwłaszcza swoboda dysponowania nieruchomością powinna zostać radykalnie zwiększona, nie wyłączając również prawa do użycia wszelkich środków do odparcia ewentualnych ataków na tę nieruchomość, w związku z czym obywatel powinien mieć prawo do posiadania broni bez reglamentacji ze strony urzędników. Wolność słowa i wolność internetu to bardzo ważny kolejny filar, kolejny punkt w naszym programie. Chcemy, żeby państwo w pełni szanowało wolność słowa, żeby państwo wycofało się z przepisów, które tę wolność słowa już teraz krępują, a tym bardziej nie wprowadzało kolejnych, niezależnie od tego, czy ktoś, czy, czy czyjeś wypowiedzi naruszają czyjąś wrażliwość, poczucie estetyki, poprawność polityczną, czy wrażliwość religijną, również powinny być dozwolone w przestrzeni publicznej. Państwo nie powinno również ingerować w naszą prywatność, zbierać tak wiele danych, jak w tej chwili zbiera na nasz temat. No i przede wszystkim na koniec, koniec państwa nadopiekuńczego chcielibyśmy obwieścić. Chcielibyśmy, żeby państwo przestało obywatelom matkować, żeby państwo przestało rozstrzygać, co jest dla nich dobre. Zasadą powinno być, że nie ma przestępstwa bez poszkodowanych. Zażywanie wszelkich substancji, przyjmowanie wszelkich preparatów powinno być, nie powinno być ani przymusowe z jednej strony, strony, ani karalne z drugiej strony. To powinna być wyłączna sprawa danego obywatela. Także to są podstawowe nasze postulaty w dziedzinie wolności osobistej. Teraz głos oddaję Jakubowi Kuleszy.
Dziękuję bardzo. Trzeci filar, nie mniej ważny, wolność polityczna. Prawa polityczne pomagają zabezpieczyć wolność przed zapędami rządu, który stara się tą wolność ograniczać. Wolność gospodarcza i wolność osobista domagają się więc wolności politycznej, umożliwiającej ich aktywną obronę przez świadome społeczeństwo obywatelskie, które musimy w Polsce budować. Przede wszystkim państwo prawa. Polska powinna być państwem prawa. Prawo nie może być chwiejne, nie może być niejednoznaczne, uznaniowe. W państwie prawa to obywatel może robić wszystko, czego prawo mu nie zabrania, a instytucje państwowe mogą robić tylko to, co jest prawem określone, na przykład w formie ustaw. Dlatego sprzeciwiamy się wszelkim rodzajom autorytarnych rządów, które oparte są na bezprawiu, brutalnej sile czy wszechobecności władzy. Jesteśmy też za demokracją bezpośrednią. Jesteśmy za tym, żeby narzędzia Narzędzia demokracji bezpośredniej zostały w Polsce wzmocnione. Jesteśmy za wzmocnieniem obywatelskiej inicjatywy ustawodawczej, za wprowadzeniem wiążącego referendum obywatelskiego oraz weta obywatelskiego na wzór Szwajcarii, gdzie to weto jak najbardziej się sprawdza. Jesteśmy też za tym, by była możliwość głosowania przez internet oraz za tym, by gruntownie zreformować ordynację wyborczą w kierunku ordynacji preferencyjnej, tak by lepiej odzwierciedlać preferencje polityczne obywateli. Ostatni punkt, bynajmniej nie najmniej ważny, być może najbardziej ważny. Jesteśmy za tym, by Polska była częścią wolnego świata. Polityka zagraniczna powinna być pragmatyczna, powinna być ukierunkowana na zapewnienie Polsce bezpieczeństwa i rozwoju gospodarczego, ale powinna równocześnie uwzględniać przynależność Polski do kręgu cywilizacji łacińskiej i powstrzymywać się od popierania tych, którzy teraz bądź w przyszłości mogą zagrozić wolnemu światu, którego jesteśmy i mam nadzieję, że będziemy częścią. To są trzy filary wolnościowców: wolność gospodarcza, wolność osobista i wolność polityczna. Tak będziemy działać. Dzisiaj wystartowaliśmy, ogłosiliśmy start naszej partii, czy zapowiedź startu ósmego marca w Dzień Kobiet. Dzisiaj mówimy, że to już się stało. Można się do nas zapisywać na stronie internetowej wolnościowcy kropka p l, którą właśnie uruchomiłem. Tam też jest dłuższa wersja naszego spotu wyborczego. Tam też jest deklaracja członkowska, którą można wypełnić, jeżeli ktoś chce z nami współtworzyć wolnościowców i zarazem współtworzyć Konfederację, której jesteśmy częścią. Konfederacja się rozszerza, mamy nową ofertę wyborczą, nową ofertę dla wszelkich środowisk wolnościowców, libertarian, liberałów, konserwatywnych liberałów, dla tych, dla których nie tylko wolność gospodarcza jest istotna, ale także wolność osobista i wolność polityczna. Dziękuję bardzo kolegom za ten ciężki, trudny okres przygotowania formacji, przygotowania tej naszej deklaracji ideowej, wszystkich formalności związanych z rejestracją partii i po prostu od dzisiaj już działamy. Zapraszam wszystkich do współpracy. Czy mają Państwo pytania?
Panie redaktorze, proszę.
Dzień dobry, Polska Agencja Prasowa, Mieczysław Rudy. Mam dwa pytania związane ze spójnością zarówno polityczną między wolnościowcami z Korwin i wolnościowcami jako państwa partią, a drugie by dotyczyło spójności koła Konfederacja, Konfederacja w Sejmie, jedenastoosobowego. Więc pierwsze pytanie, jakie są relacje teraz partii Wolnościowcy z partią Korwin, także z liderem partii Korwin, panem posłem Januszem Korwin-Mikkem? Dobre, chłodne czy też złe? Jak państwo by ocenili krótko te relacje obecnie?
Myślę, że mogę spokojnie powiedzieć, że relacje są dobre. Jesteśmy na drodze do pozyskiwania nowych wyborców. Pozwoliliśmy sobie na rozdzielenie się, żeby skupić się na konkretnych działkach i myślę, że nic tylko, nic tylko teraz się rozwijać. Jesteśmy przed bardzo ciężkim czasem dla Polaków. My jesteśmy tego świadomi, jesteśmy na to gotowi, dlatego założyliśmy formację, która będzie dbała o kwestie gospodarki jako priorytet. Także myślę, że nie będzie tutaj żadnego problemu. Zresztą widzicie Państwo nas razem, głosujemy razem, siedzimy razem, konferencje prasowe odbywamy razem, wszystko jest w porządku. Także wszelkie, wszelkie wieści sensacyjne o jakichkolwiek innych rozwiązaniach niż rozwój Konfederacji to jest tylko dyskusja twitterowa.
Relacje są partnerskie. Cały czas jesteśmy razem w Konfederacji, będziemy razem w Konfederacji. Nigdy nie ukrywaliśmy, że Konfederacja to jest koalicja. Są sprawy, w których się różnimy i w, właśnie w sposób budowania różnych środowisk wewnątrz Konfederacji staramy sobie radzić z tymi różnicami. Ale trzon Konfederacji się nie zmienia, program Konfederacji się nie zmienia, mamy jasny kierunek i szanujemy naszą odrębność zdań, traktujemy się po partnersku, działamy razem na wspólny sukces wyborczy przy najbliższych wyborach i parlamentarnych, i samorządowych, i europarlamentarnych, i prezydenckich.
Pozwolę sobie jednak na pewną dygresję, zwłaszcza pamiętając to, co powiedział pan poseł Dobromir Sośnierz ósmego marca, kiedy panowie ogłosili swoje wystąpienie z partii Korwin. No pan wtedy nie, nie ukrywał, że macie dość kontrowersyjnych, mówiąc delikatnie, wypowiedzi bardzo często proputinowskich, prorosyjskich pana Janusza Korwin-Mikkego. Czy pan teraz łagodzi swoją ocenę postawy pana Janusza Korwin-Mikkego, czy też podtrzymuje pan tę opinię, że już dalej razem nie możecie panowie współpracować z panem Januszem Korwin-Mikkem?
Ja wtedy wyraźnie mówiłem, że no chodzi o to, że no, czy się zachowując w zgodność w dziewięćdziesięciu procentach, nie nawet więcej programu politycznego, no ta część, która teraz stała się przez ostatnie tygodnie w związku z wojną na Ukrainie taką tematem numer jeden medialnym, no to jest w tej sprawie wypowiedzi prezesa Janusza. Znowu nie program partii Korwin, bo przecież tam w programie tego nie ma, ale wypowiedzi są, nazwijmy delikatnie, niefortunne i dla nas nie, nie do przyjęcia. No nie znaczy, że przestaliśmy się zgadzać i przecież dla, wszyscy chyba wychowaliśmy się w jakimś stopniu na, na publicystyce pana Janusza i to się nie zmienia. Darzymy go nadal szacunkiem jako naszego ojca założyciela, a tym niemniej no, są sprawy, które zupełnie niepotrzebnie pcha do przodu w tych, tych swoich tweetach w tym czasie. No i od tego się odcinamy i chcemy budować tę czwartą nogę Konfederacji bez tego niepotrzebnego bagażu tych tłumaczenia się z tych wypowiedzi.
Tak mi się skojarzyły wypowiedzi dwie z roku dziewięćdziesiątego drugiego. Jedna to Is economy stupid, to powiedział pan Clinton, a druga z dziewięćdziesiątego drugiego to pana Tuska. Policzmy głosy, panowie.
I więc nawiązując do tego, do tej gospodarki, ale też do liczenia głosów. W kole Konfederacja są trzy mandaty panów. Dwa mandaty z partii Korwin, pan Berkowicz, pan Janusz Korwin-Mikke, pięć mandatów Ruch Narodowy i jeden mandat pan Braun, prezes partii Korona. A więc policzmy te głosy i jak ten nowy podział głosów panów zdaniem wpłynie na spójność bądź niespójność koła Konfederacja.
Chciałbym zauważyć, że w zasadzie Konfederacja jest jedynym tak spójnym ugrupowaniem, w którym skład klubu bądź koła parlamentarnego nie zmienił się od początku kadencji. Oczywiście zmieni się w przyszłej kadencji, kiedy mam nadzieję, że tych posłów z list Konfederacji będzie o wiele więcej. Natomiast wszystkie inne ugrupowania miały odejścia, przyjścia, tylko nie Konfederacja. Działamy razem, jesteśmy spójnie, nie przyjmujemy byle kogo, nikt od nas nie odchodzi, rozwijamy się, jeśli chodzi o ofertę programową, jaką mamy dla obywateli. Cenimy swoją niezależność w ramach tej szerokiej koalicji, ale jeszcze bardziej cenimy jedność ugrupowania, szyldu, pod którym po prostu startujemy i będziemy startować w wyborach parlamentarnych.
Konfederacja będzie teraz silniejsza czy słabsza? To koło generalnie, bo o tym mówimy w waszej reprezentacji w Sejmie, która i tak jest za mała, żeby inicjatywy zgłaszać samodzielnie.
Będziemy robili wszystko, żeby Konfederacja była jak najsilniejsza.
Poselskie.
Tak jak już tutaj zdążyłem wspomnieć, niestety mamy przed sobą bardzo ciężki czas dla Polaków i ten ciężki czas wynika przede wszystkim z drożyzny, inflacji, problemów z zarobkami, możliwe, że i problemów z pracą wkrótce i z coraz trudniejszymi tak naprawdę i coraz większymi obciążeniami podatkowymi, coraz trudniejszym prawem gospodarczym. Zresztą, no, szanowny panie redaktorze, mamy trzeci system podatkowy w ciągu jednego roku, także o czym my mówimy? Na liście krajów O E C D podejrzewam, że zdobędziemy wreszcie to ostatnie miejsce jako państwa, w którym się najgorzej, najgorzej gospodarczo żyje. To oznacza, że i inwestorów będziemy odstraszali. Musimy mieć ofertę programową gospodarczo-wolnościową i to będziemy właśnie prezentowali jako przeciwwagę dla tego, co wprowadza nam Mateusz Morawiecki i jego rząd Prawa i Sprawiedliwości, ponieważ ten rząd Prawa i Sprawiedliwości będzie z nami jeszcze przez rok i tak jak pan słusznie zauważył, nas jest jedenastu, ich jest dwieście trzydzieści dwa, więc oni będą wygrywali wszystkie głosowania przez najbliższy rok, ale my będziemy mieli ten rok, żeby zaprezentować wyborcom Prawa i Sprawiedliwości również, że nasze rozwiązania są lepsze od tego, co im Prawo i Sprawiedliwość serwuje i to jako Konfederacja będziemy wszyscy prezentowali.
Jeszcze pozwolę sobie, ponieważ... Mhm.
Proszę zauważyć też, że tu była mowa o ugrupowaniu rządzącym, ale też główne ugrupowanie rzekomo opozycyjne po swoich rządach ciepłej wody w kranie, jak ostatnio przyznała pani marszałek Kidawa-Błońska, mieliśmy rząd, mieliśmy Obecność tego ugrupowania w opozycji w takiej formie prześcigania się z Prawem i Sprawiedliwością na rozdawnictwo, co przyczynia się także do wzrostu inflacji. W związku z tym poza Konfederacją nie ma oferty programowej dla liberałów gospodarczych. My pokazujemy, że my jesteśmy liberałami gospodarczymi pełną gębą. Jesteśmy prawdziwymi wolnościowcami, a nie kimś na styku socjaldemokratów, centrystów i nie wiadomo kogo, w zależności, w zależności co pokażą sondaże wyborcze, czego niby obywatele chcą. My nie patrzymy na sondaże, my wiemy, co zrobić, żeby Polakom żyło się dobrze, żeby nie było drożyzny, żeby nie oddawać połowy swojego wynagrodzenia w formie podatków, żeby móc budować dobrobyt w Polsce ciężką, ciężką pracą, a nie być wyzyskiwanym przez tych neobolszewików ubranych w garnitury, którzy szczują jedne klasy społeczne na drugich, informatyków na krawców, krawców na informatyków. To jest po prostu, po prostu nie ten kierunek, w którym my chcemy podążać.
Wspom-
Jeszcze tylko, panie redaktorze, zaznaczymy, że pan mówi tutaj o spójności koła Konfederacji i o naszych możliwościach zgłaszania różnych inicjatyw. Już udało nam się zebrać podpisy pod projektem Tanie Paliwa autorstwa Witolda Stocha. Co prawda ten projekt dalej jest mrożony, ale przecież nie mamy piętnastu posłów i na tym posiedzeniu Sejmu w tym tygodniu z całą pewnością zbierzemy też podpisy pod projektem Tani Węgiel, który jest autorstwem Jakuba Kalusa, wywodzącego się z ruchu narodowego. A to pokazuje, że Konfederacja pomimo czterech środowisk, to jest właśnie konfederacja czterech ugrupowań, które się uzupełniają, także tutaj w tej pracy w parlamencie i z całą pewnością to będzie trwało dalej i tylko się umacniało.
Nie byłbym dziennikarzem, a przynajmniej miałbym do siebie pretensje jako do dziennikarza, gdybym nie zapytał przedstawicieli nowej partii na polskiej scenie politycznej, co sądzą o dwóch chyba teraz najistotniejszych kwestiach dla nie tylko Polski, ale Europy i świata, a więc kwestia Ukrainy i energetyki. I panów poglądy. Czy mogę zapytać brutalnie? Pan, panie pośle, wspomniał o rozdawnictwie, a ja bym chciał brutalnie właśnie zapytać, upraszczając, czy zaliczają panowie państwo do rozdawnictwa także wspieranie uchodźców z Ukrainy, całą tę politykę, która jednak zmierza do tego, aby Ukraina wygrała z brutalną, bestialską napaścią Rosji na to niepodległe państwo.
To jako Konfederacja chyba jesteśmy zgodni, zresztą tak też zgodnie głosowaliśmy, cała jedenastka, że Ukraina potrzebuje innego wsparcia niż rozdawanie pięćset plus każdemu, kto przekroczy polsko-ukraińską granicę. Z pewnością to Ukrainie nie pomoże, wręcz przeciwnie, może przeszkodzić w odbudowie kraju poprzez właśnie, właśnie zachęcanie socjalne, socjalne do migracji, chociażby z terenów, które są bezpieczniejsze niż wschód Ukrainy. Także sprzeciwiamy się transferom socjalnym, zwiększaniu tych transferów socjalnych, także jeśli chodzi o obcokrajowców. Dobromir?
Rozumiemy, że w sytuacjach nadzwyczajnych państwo może, a nawet musi podejmować pewne wydatki, takie jak na przykład wsparcie militarne dla zagrożonego sojusznika, tak, czy, czy jakieś zaradzenie problemowi masowej migracji wojennej. Tak, to jest oczywiste, natomiast to powinno być załatwiane w sposób możliwie racjonalny, tak, bez rozbudowywania tych, tych, tych programów socjalnych, o czym wspomniał, o czym wspomniał Kuba Kulesza. No, musimy udzielić niezbędnego schronienia przebywającym uchodźcom, tak, no i był na to pomysł rządu taki, że zachęcał do przyjmowania do domów i dawał pieniądze. To jakiś to pomysł tam powiedzmy jest, tak, no, ale już rozdawanie przywilejów socjalnych, zapewnianie szkoły, opieki medycznej, wszystkiego tutaj w Polsce na koszt, na koszt polskiego podatnika, który już wcześniej ledwo dźwigał te wszystkie wydatki państwa, wydaje się jednak drogą na dłuższą metę straceńczą, tak? No nie, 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 z czego to się ma wszystko utrzymać, więc my nie, nie chcemy odpowiedzialnej polityki, rozumiemy potrzebę pewnych nadzwyczajnych wydatków związanych z nadzwyczajną sytuacją, natomiast oczywiście z głową.
No i ja dodam, panie redaktorze, siedemset tysięcy dzieci zarejestrowanych w tym momencie uchodźców w systemie pięćset plus, ale to nie o to nawet chodzi. Najważniejsze jest to, że to jest siedemset tysięcy dzieci uchodźców ukraińskich, które według deklaracji rodziców zostają w Polsce. To znaczy, że w systemie szkolnym naszym będziemy mieli około siedemset tysięcy więcej uczniów w nowym roku szkolnym i tym musimy się zająć. Ja zajmuję się głównie edukacją, także nad tym będę też pracował ciężko. Myślę, że jest to doskonały moment na to, żeby przez wakacje doprowadzić do pewnych rynkowych rozwiązań, na przykład powstania małych indywidualnych szkół, na przykład do rozwoju edukacji domowej, na przykład do tego, żeby urynkowić część usług przynajmniej, ponieważ nie wyobrażamy sobie chyba, żeby dzisiaj każda klasa w szkole była poszerzona o dodatkowe dziesięć osób, jeszcze w dodatku dziesięć osób, które nie mówią biegle po polsku. Więc musimy ten problem jakoś rozwiązać i te punktowe rozwiązania, które tutaj panu podałem, to jest jeden z, jedna z propozycji, którą będę przedstawiał na pewno na Komisji Edukacji.
Panie prezesie, pan mówił teraz o edukacji, ja rozumiem, bo jest pan nauczycielem nadal, ale też pozwolił pan sobie na pewne dygresje, a właściwie tylko przypomnienie, wskazanie na wypowiedź pana premiera a propos energetyki i Norwegii, dzielenia się tymi stu, stoma miliardami euro czy dolarów zysków, które Norwegia osiąga z tytułu sprzedaży ropy, pozyskiwania ropy z, z, ze złóż norweskich.
Tak. Mhm.
Chciałby pan się do tego odnieść i w ogóle do polityki energetycznej państwa? Czy ona jest bezpieczna, państwa zdaniem?
No my byliśmy od samego początku za tym, żeby rzeczywiście, jeżeli wchodzić w sankcje, które uznajemy za, za, za moralnie poprawne, no to tylko jako cała Unia Europejska. I mówiliśmy to wielokrotnie na wielu konferencjach prasowych, mówiliśmy o tym również na mównicy sejmowej, że skrajną nieodpowiedzialnością jest wyrywanie się przed szereg, ponieważ my na tym bardziej ucierpimy, podczas gdy Niemcy i Francuzi, czyli ci gigantyczni partnerzy rządzący Unią Europejską, będący na hotline z Putinem, tak naprawdę zajmują się klepaniem nas po plecach. To jest dla nas zwyczajnie niebezpieczne i od tego niestety jest ten rząd, żeby takich sytuacji nie było. I tak jak wczorajsza wizyta Andrzeja Dudy w, na Ukrainie była wizytą, którą można odczytywać pozytywnie, ponieważ ona była taką przyjacielską wizytą, tak za tą wizytą, poza tym, że się tam tuliliśmy i klepaliśmy, powinny iść konkrety dotyczące tego, jak będzie wyglądała nasza przyszłość właśnie w dziedzinie energetyki, jak będziemy dywersyfikować gaz, jak będziemy dywersyfikować ropę. Rozmawialiśmy regularnie przecież o tym, co będzie przy, od października, gdy ruszy Baltic Pipe, co będzie, gdy Świnoujście będzie już uruchomione, w jaki sposób jesteśmy w stanie się zabezpieczyć, jeżeli rzeczywiście mamy nie korzystać z tych surowców rosyjskich, co jest w tym momencie bardzo trudną dyskusją. Także obok tej edukacji, o której już zdążyłem wspomnieć, no to nas czeka. Mamy tylko wakacje na to, żeby się tym zająć, ponieważ niestety, niestety sytuacja jest podbramkowa, a już dostajemy przecież informację, że poza paliwem, które wie, wiemy, że jest rekordowo, rekordowo drogie i będzie jeszcze droższe, dostajemy informację o niedoborach w L P G. A to jest ogromne uderzenie chyba dla większości kierowców w Polsce i to możemy sobie jasno powiedzieć. Sam również jeżdżę na gazie, także jak słyszę o tym, że gazu będzie brakowało, to mnie to boli.
Jedna, jedna uwaga do ostatnich słów premiera Morawieckiego. Są dwa modele korzystania przez dany kraj z zasobów naturalnych. Model norweski, czyli zyski z wydobycia zasobów naturalnych przeznaczamy po prostu na inwestycje, na oszczędzanie, na fundusze inwestycyjne, żeby jak te zasoby się skończą, żeby było na emerytury dla obywateli. I to jest model norweski. I mamy model polski, gdzie jak była hossa od dwa tysiące któregoś do praktycznie dwa tysiące jedenastego roku, to w tym modelu po prostu wszystkie zyski były przeżerane przez klasę polityczną na ciepłą wodę w kranie i przede wszystkim na uwłaszczanie się na synekury w spółkach Skarbu Państwa. Dlatego ten model po prostu się nie sprawdza. I premier Mateusz Morawiecki zachowuje się jak ten konik polny z opowieści o mrówce i koniku polnym, który przebimbał całe lato, przejadł wszystkie zapasy, które miał, a później w zimie głodując krzyczy na mrówkę, by się podzieliła. Nie, panie premierze Mateusz Morawiecki, pan jest właśnie reprezentantem tej całej klasy politycznej, która nie zadbała o bezpieczeństwo energetyczne w przeciwieństwie do Norwegów, którzy po prostu o jakieś zasoby dbali. Co więcej, to pan się przyczynił do właśnie drewnowania różnych funduszy, które były przeznaczone na na funkcjonowanie państwa w trudniejszych czasach. Przypomnę chociażby fundusz demograficzny, który był ograbiony w zarządów Prawa i Sprawiedliwości.
Polityka energetyczna to był problem już przecież nabrzmiały przed wojną, także nie sprowadzajmy też tego wszystkiego do, do wojny, bo jesteśmy zapóźnieni w transformacji energetycznej, przede wszystkim ze względu na to, że nie wbudowaliśmy elektrowni jądrowych w Polsce. To, to jest coś, co na nas blokuje i co uniemożliwia nam te przejście suchą nogą tej transformacji. W tej chwili na pewno nie jesteśmy w stanie z, z przejść tego programu unijnego, tego Fit for fifty-five i tych wszystkich innych obłąkanych pomysłów w sposób taki, żeby nie dokuczyć własnym obywatelom. W związku z tym musimy to na pewno renegocjować. Tak? No te, te, tego nie jesteśmy w stanie zrobić w tym tempie. No, może można mówić, że to wskutek zaniedbań naszych polityków. No okej, no ale tak czy inaczej, no w tej chwili jest już za późno, żebyśmy nadążyli za krajami, które te transformacje zaczęły dużo wcześniej. W związku z czym to, o, o czym cała Konfederacja już też od dawna mówi, to nie będzie żaden nasz nowy, no, nowy tutaj wynalazek, to podkreślenie roli rozpoczęcia chociaż wreszcie na poważnie tej inwestycji w energetykę jądrową. Bez tego nie ruszymy.
Bardzo dziękuję, dziękuję za odpowiedzi. Pewnie wkrótce będę miał ich więcej, ale to może już przy innej okazji. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.
Bardzo dziękujemy za pytania. Jeszcze tylko z całą pewnością nasi sympatycy mają zdecydowanie więcej pytań, zwłaszcza do tych założeń, tych filarów programowych, które tutaj przedstawili posłowie, dlatego tylko Państwu powiem, że o godzinie dwudziestej pierwszej będzie można wejść na Twittera, dołączyć do pokoju, czyli do rozmowy z naszymi posłami, którzy postarają się odpowiedzieć na jak najwięcej pytań naszych sympatyków z całej Polski, a także w tym tygodniu zaczynamy już spotkania w Polsce. W środę widzimy się o godzinie dziewiętnastej w Świetlicy Wolności w Warszawie, potem Gdańsk, Łódź, Gliwice to są te miasta, które nasi liderzy będą odwiedzać, by rozmawiać o partii Wolnościowcy i o wolności z naszymi sympatykami, z obywatelami. Także zapraszamy serdecznie.
Dziękujemy pięknie. Do zobaczenia.
Dziękujemy.